Witam bardzo serdecznie. Jest lato, słońce, ciepło. Chciałoby się iść na plażę, popływać, wykąpać w chłodnym Bałtyku. Jednakże siedzimy w domu, na home office i się grzejemy. Czy pomoże nam w ochłodzeniu taki wiatrak zwykły? A może zupgrade'owany z butelkami zamrożonej wody? Podobno pomaga. A może jednak zainwestować trochę więcej w taki klimator, klimatyzator bez odprowadzania ciepła? Czy jednak potrzebna jest klasyczna, wielka klimatyzacja z pruciem i montażem w środku mieszkania? Zobaczymy, przekonamy się. Do zamrażalnika wrzuciłem na początek taki wkład chłodzący, żelowy. Zobaczymy, czy wiatrak z takim wynalazkiem ustawionym na talerzu przed samym wiatrakiem pomoże w wychłodzeniu pomieszczenia, w którym będę siedział. Powietrze cyrkuluje, przewiewa się przez ten chłodny wkład i po jakimś czasie oczywiście mamy kałużę wody, bo się rozmroziło. A czy temperatura nam spadła? No niestety mam wrażenie, że nawet wzrosła, może ze stresu. Na wkładzie się lód zrobił, a temperatura jak była wysoka, tak jest wysoko i jedyne co, to jak chłodzi na plecy, to można dostać wilka i będzie coś boleć. Zatem sprawdźmy drugą metodę z butelkami wyjętymi z zamrażalnika. Troszeczkę większy będzie tutaj przepływ powietrza przez ten chłód. Może w ten sposób nam to coś pomoże. Oczywiście butelki się po pewnym czasie rozmrażają, ten płyn w środku już się naturalnie nie nadaje do picia. Kałuża wody jak była, tak jest. No a czy temperatura coś tam spadła? No niestety raczej wzrosła. W związku z czym taki wiatrak nawet z butelkami nic nam nie pomoże. No to inwestycja w taki klimatyzer. Instrukcja obsługi, wkłady chłodzące jak do takiej lodówki turystycznej i cztery kółeczka, co by nam to fajnie, elegancko po pomieszczeniu jeździło. I pilot zdalnego sterowania, jeżeli byśmy chcieli tym sterować z pewnej odległości. Cechą charakterystyczną jest to, że tutaj jest obieg powietrza zamknięty, nic się na zewnątrz nie wyprowadza, w związku z czym tutaj mamy widoczny u góry filtr powietrza, a tu jest zbiornik na wodę, ponieważ to podobno chłodzi i również nawilża pomieszczenie. No to sprawdźmy, co to warte. Wrzućmy kółeczka i będziemy przystępować do pierwszego uruchomienia.
Wszystko działa, do kontaktu jeszcze nie podłączam. Wkłady chłodzące oczywiście z zamrażalnika wyciągam, nawet wziąłem, dokupiłem takie nowe, większe troszeczkę. I co zrobić teraz? Umieszczamy je w pojemniku na wodę i powoli, na spokojnie, aby nie rozlać po podłodze, uzupełniamy wodą. Wskaźnik wody jest zarówno z tyłu, jak i z przodu. Mamy poziom minimalny, jak i maksymalny. Włączamy do kontaktu, no i zobaczymy, jak to działa. Po włączeniu mamy oczywiście do wyboru prędkość, nawilżanie, chłodzenie i na razie dwadzieścia cztery i jeden stopnia. Tutaj mamy wychładzanie i nawilżanie. Tutaj mamy oscylację, czyli czy ten nasz wiatrak ma zasuwać z prawo na lewo, a tutaj mamy na przykład ekologiczny, nocny, taki tryb cichutki właśnie, albo prędkość ręcznie sterowaną speed. Jak widać, dużo funkcji do wyboru tutaj nie ma. Ustawiamy sobie ręcznie prędkość, ta jest najmniejsza, średnia lub najwyższa i styl może być właśnie cichy lub nocny. Zostawiłem na minimalnym, nie trybie cichym. Widzę, że woda w pojemniku jest przez te wkłady zamrażane bardzo ochłodzona i temperatura o pełne pół stopnia spadła. I co jest najfajniejsze, ta temperatura się utrzymuje. Następne wrzucam kolejny wkład, ponieważ tamten już się roz-, rozgrzał i nadal na tych samych ustawieniach, jak widać, temperatura się trzyma. Minusem tego urządzenia jest to, że trzeba je będzie gdzieś przechowywać, zapewne w szafie albo w jakimś schowku. A jaki jest odgłos? W trybie zwykłego działania, nie ciszy nocnej, całkiem ok.